Tak to chujowo kuboidy są? Po co? Nie komplikacja, tylko kompilacja. Komplikacja, ja pierdolę, Adu. Hop, hop, kto nie skacze, to jest policji, hej.
Teraz się do mnie tepniesz.
Ja.
Dawaj, przyjacielu.
Dawaj, TP. Kurwa.
Tepa. Gdzie?
Od dawna jest po kopie sobie. 22 kłody zdobyłem.
Tu, przyjacielu?
To nie wiem. Czekaj, zajrzę.
<laughs>
Nie wiem, tu nic nie było przy ścianach, więc nie liczyłbym, że coś ogólnie tu znajdziemy.
No ale to były twoje pierwsze mury, zobacz, ile to jest muru.
No nie wiem, może zobaczmy.
Zaczynamy zadanie.
Ogólnie główne bazy to sobie tak nie stoją, o tak, przy hangarach. Odsuń się, bo cię wysadzi.
Wiem, przyjacielu. Pierwsza blokada padła. Idziemy idealnie. Chowam się za ścianą.
Oni tu żadnego wejścia nie mają? I tą górę.
No bo to po prostu zabudowa była.
Chujowa trochę zabudowa. No dobra, już jest rampa na dół i drzwi kurwa. To fajnie.
A, ale czekaj, co tu jest za ścianą? O kurwa, chyba się wjebaliśmy.
Czemu? Mówiłem ci, że nic.
No aż po drugiej stronie.
Co?
A nie, to są skrzynki.
Tak.
Tak?
Ja nic nie widzę.
To jest skrzynka, tam na daleko jest skrzynka. Powiedz, co jest tutaj, po tej stronie?
No.
Farma owrągów.
To?
Farma owrągów.
Ja nie widzę, kurwa. Nie wiem, co mam.
Farma owrągów tam jest. Dobra, jak tu są skrzynki, to jak tam jest skrzynka, to ja rzucę gdzieś tu.
No będzie, że się kurwa wbijamy na ten, na ileś tam C4 na puste bazy.
Wtedy musieliśmy, trzeba było to rozwalić. Luka powiedział, że rozjebiemy, to rozjebiemy.
Tak.
Najlepsze, że jak tu będzie totem.
<laughs> No to będzie fajno, no tak to powiem. Maszyna. Farma warungów.
Jak ja rzuciłem to C4?
<laughs> Ty, chociaż jest pełna maszyna.
Jezu, to będzie największy fail. Pierwszy odcinek z failem.
To nie wrzucisz go.
Nie no, wrzucę, będzie fail. To będzie i jak nie używać C4.
Dawaj następne C4.
Jak nie używać C4, to będzie odcinek z tak.
Tylko my wszystkie te C4 na tą chujową bazę zużyjemy? Seriously?
Cało jedno.
I znowu to temu nie będzie.
Nie, to tam nie ma, to są skrzynki. Kamień, dwusetki, to 100, to tego nawet nie zbieram. To malowania, jedyne co tu jest fajnego. O, kurtka czerwona, rękawiczki, kurtka, łojak i drop. No, amo trochę. Tłuszcz.
Pusto. W piecu. Czerwone. Paliwo można wziąć.
Pompa.
Tu. Chłodziwo jest, widziałeś?
Weszlibyśmy do temu.
To?
To jedno C4 by... A nie, nie weszlibyśmy. Ale musimy się tu dostać.
A co tu totem jest?
Tak. Tak mi się zdaje.
No to chyba tak trochę nie zarobiliśmy.
I na do temu nie weszliśmy, porażka, stary. Ale węgla dużo ten mamy stąd.
Mission failed.
Ale węgla dużo podjebaliśmy.
No ja 300.
O, korę weźmiemy, będziemy mieli na paliwo. I proch.
Nie na paliwo, na 4.
To nawet. Na nawet, na. Nawet.
Ale wiesz, że i tak muszę rozjebać ten.
Co się rozjebać?
Potem.
No wiem, żeby baza zniknęła.
Żebyśmy wyszli.
Tepnąć się możemy.
A co z autem?
Jebać auto.
Najlepsze, że ja to wyjebię, a tu nie będzie tego. Ale chyba raczej jest, kurde ej. Tak jak myślisz, jest tu totem?
Jak nie wyjebiesz, no to się będę śmiał. Tylko tyle powiem.
Kurwa, nie widzę. Nie widzę! Za późno! Jest. O, kaczak tu mieszkał.
Ale sam to chujowo.
Ale 50 bursztynów, to chociaż tyle jeszcze wróciło. Owrągi wyrzucę, wezmę bursztyny.
Robimy tę rozbiórkę totalną, tak? Czy nie?
Nie, no jeszcze totem.
Czekaj, mam już autoryzację, to sobie pochodzę, może coś tu jeszcze znajdziemy. Kurwa, mać, spadłem.
Maszyny zbierz.
Czekaj, bo ja idę tak, idę patrzeć, co tu jest, czy jest coś jeszcze gdzieś wyżej. Kurwa mać.
O, ja wiem, co ja zabiorę.
Chujowo. Co zabierzesz?
O.
Kurwa 4C4 porażka.
Pocieszę cię. 5.
No to nawet.
Ja pierdolę, jedno, drugie.
To jedno, drugie.
The flag.
To.
Spójrz.
Nie widzę.
Tu na dole.
Na co na dole?
Jedno. Drugie. Trzecie.
To jedno, drugie, trzecie.
Dwie pary drzwi.
Aha. To drzwiami byśmy szybciej weszli.
Dzięki wszystkim za odcinek. Do zobaczenia w kolejnym. Może kurwa mi wyjdzie coś lepszego. Cześć. Pożegnaj się, Seflak.
Nie.
Ładnie się pożegnaj.
Nie.
To spierdalaj.
Pierdalam.
<laughs> Cześć.